Izabela, który dzisiaj?
dziesiątego sierpnia.
A co wy tutaj robicie? Szydełkujecie?
Tak, szydełkujemy. Ja myślałam, że nauczę Sandrę szydełkować, ale okazało się, że moja mama musiała przyjść tutaj z pomocą i właśnie pokazała, jak zrobić łańcuszek. Sandra już sobie tutaj robi.
Dobrze, dobrze, niech leci.
Mama pokazuje teraz też słupki.
No i poleci.
Ale to nic, to zaraz możesz sobie tutaj... O, tak, fajnie. Super. I dalej.
W prawo, w prawo, w prawo.
Barbara, mają cierpliwość do tego, czy nie mają?
No nim się nauczy, to trzeba troszeczkę czasu. To nie jest tak.
A ty co tam wyszywałaś? Opowiadaj.
A wyszywałam różne rzeczy i haftowałam, wyszywałam, bo haftowanie, a wyszywanie to jest różnica.
O, to będziesz haftować też z nimi?
Będę.
Ale to takie tamburino miałaś kiedyś, ja pamiętam, nie?
Ekstra.
Tak.
A na szydełku też robiłaś takie ten sukienki dla mojej lalki kiedyś zrobiłaś, pamiętam, nie?
No.
Taką miałam lalkę fajną. No, to ja pamiętam, ale słuchajcie, ja myślałam, że ja potrafię szydełkować, jednak się okazało, że nie. To Barbara przyszła z odsieczą.
Śliczny ten O tak.
Zapomniałaś, o.
Ale jak fajnie, zobacz. Ona już tutaj zrobiła ten.
I pamiętaj, że trzeba nabierać z prawej strony, wiesz?
Świetnie.
O tak.
I to tak.
Ekstra.
Naciągnij sobie bardziej tą niteczkę. O tak.
Ty ekstra. Ja też chcę. Teraz się zacznę uczyć. Szydełki.